Witam wszystkich bardzo serdecznie. Najpierw może o naszych starszych braciach z nad Jordanu. Księga Rodzaju Ludzkiego, tom trzeci, rozdział czwarty. Ostatnie spotkanie Pana na ziemi, obietnice dane Adamowi, od 27 do 29. Żadna korzyść, przybytek ziemskiego dobra, tak domów, zwierząt, cennych kamieni, przecinek, nie pójdzie za nimi przed sąd ostateczny, świadczyć o ich uczynkach. Wszystko to bowiem, jako zostali przychodząc, tak i pozostawią, odchodząc z tego świata w godzinie śmierci swojej. Jako też ci, którzy Sodomę czynią, oblicza mego oglądać nie będą. Dobra, wystarczy. Słuchajcie, jeden z widzów wspomniał, że w Izraelu, <laughs> starszych braci, no sobie w Izraelu to chyba można mówić, tak? Nie usuną tego, bo jak się powie tam te inne słowo, to nawet komentarz nie wchodzi. Zauważyliście, że jak wpiszecie słowo, jak nie piszecie, może tak, jak nie piszecie zamiennika, to macie <laughs> komentarz usunięty od razu z marszu. Ja też to zauważyłem, dlatego od 6 lat nauczyłem się i stosuję zamienniki. No i jakoś to idzie. Dobra, wracamy do tematu. Słuchajcie tam, że u starszych braci nad Jordanem zmienił się prezes tej firmy, tego państwa, nie wiem, tam prezydent, premier, czy kogo oni tam jeszcze mają, premiera mają, ale dobra, ja to wszystko tylko nazwę celowo tu zmieniam, ale chodzi o co, że ten poprzedni <laughs> podobno tyle kasiory nagrabił, że po prostu już łupił na lewo i prawo. Jeszcze do ostatniego dnia swoich rządów tam słyszałem, że jeszcze tam jakieś przelewy <laughs> dziwne porobił. I teraz, no ale ma kasę, ma na adwokatów, da se radę. Ja uważam, bo wszyscy mówią, że jego tam powinni już 77 razy wsadzić, tego poprzedniego premiera, ale wiecie, pieniądz to jest pieniądz. <clears throat> Masz pieniądz, dogadasz się. Twoi mecenasi dogadają się po prostu z przedstawicielami prawa. Tak to ujmę, nie będę się rozwijał, bo nie o nim. Chciałem o tym obecnym. Jest to podobno straszny Polakożerca. I co z tego wynika? No i tutaj też słyszę na różnych kanałach, takich tych patriotycznych, niezależnych, takich też antyrządowych, że no to jest, źle się dzieje, bo teraz to dopiero tam przyszedł zły człowiek, matko, jakie nas czekają trudne czasy i przed nami są, bo tam przyszedł zły człowiek, który będzie tutaj nas łoił, kroił i robił, co będzie tylko chciał, tak? Słuchajcie, a ja, jakie jest moje zdanie geopolityka? Powiem króciutko, króciutko. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Proszę Państwa, to, że tam mamy wroga Polski, może tak to ujmijmy, to jest bardzo dobra informacja dla naszego kraju. Ja wychodzę z tego założenia, lepiej mieć Jednego oficjalnego wroga, przeciwnika, może tak powiem, politycznego, bo też może wróg, ale niż 10 fałszywych przyjaciół. Skroją cię, ograbią i sprzedadzą ci jeszcze kosę w plecy. Ci fałszywi przyjaciele. Na czym to polega? Zobaczcie, ci fałszywi przyjaciele na dzień dzisiejszy to się uśmiechają, jesteśmy przyjaciółmi, mamy tysiącletnią tradycję, ależ nam się wspólnie wspaniale żyło. Ach, tam nie pamiętajmy o tym, że kastrowaliśmy was, że was jako niewolników traktowaliśmy, że w ogóle żeśmy robili z wami co chcieli, z każdym współpracowaliśmy, z każdym waszym najeźdźcą, to o tym zapomnijmy. Było dobrze, ale zapłaćcie nam parę złotych. A co nasi starsi bracia <laughs> tutaj na miejscu? Oczywiście, że wam zapłacimy. Przecież jesteśmy winni za wszystko, tak jak śpiewa pan Leszek Bubel, ma ten kawałek swój. No to niezły kawałek, ja go to sobie czasami lubię posłuchać o starszych braciach. No i tak to jest. I zobaczcie, po co nam taka przyjaźń? My z tej przyjaźni nie mamy nic. Nic, kompletnie. <laughs> Ja tam, żebyśmy jeszcze nie mieli nic, to jest pół biedy. Ale nas ta przyjaźń kosztuje gruby, gruby cash. A druga rzecz, a teraz co do tego wroga. No super! Żeby tylko... Dobrze, że mój kanał jest mały i mam nadzieję, że nikt go tam nie przetłumaczy i on się nie wyciągnie wniosków z tego. <laughs> I tak będzie. Także tylko wy wiecie, im bardziej będzie występował przeciwko Polsce, tym lepiej. Tym będą stosunki, tym będzie otwierał oczy Polakom. Im bardziej będzie najeżdżał, a już przekłamanie historii, jakie teraz jest w mediach TV. Przecież to jest kłamstwo, łgarstwo, słynne jedwabne. Przecież to jest kłamstwo tak, tak szyte. Druga rzecz, ja zawsze te polskie przysłowie doceniam. Kłamstwo ma krótkie nogi. Na krótką metę kogoś skłamiesz, ale to ono wyjdzie. Ono wyjdzie zawsze. Nie da, a oni teraz kłamią. Teraz nawet ci jego zwolennicy, że tutaj Polacy tacy źli, że będą musieli się zmierzyć z tym kłamstwem. A jak wejdą w dowody i w dokumenty, no to się okaże, kto tu tak naprawdę ma rację i kto tak naprawdę jest pokrzywdzonym. Bo teraz widzicie, 100 euro, 200, jakieś tam po 150-latkom wysyłamy jakieś dziwne emerytury. Wszystko jest dobrze. My jesteśmy przyjaciółmi. A teraz jeszcze dobrze by było, żeby on jakąś ekipę tam zainstalował. Antypolską. <laughs> To jeszcze lepiej. I mnie nie przeszkadza, widzicie, ten strach i panika, że oni będą nas na arenie międzynarodowej oczerniać. Bzdura. Totalna bzdura. Ja się w ogóle tego nie boję. Tutaj ten strach to jest fałszywy strach dla tłumu. Ja bym chciał, niech nas oczerniają. Wtedy niech wezwą naszego historyka. Gdzieś zobaczcie, że oni tak nas oczerniają, byleby tylko żaden historyk nie wziął dokumentów, nawet z II światowej, i nie pojechał i nie przedstawił. Taka to jest walka. Krzyczymy, obwiniamy, ale nie wchodzimy w szczegóły. Nie? To, że dzieci żeśmy wystawiali jak worki na śmieci w pewnym polskim mieście, to O tym nie wspominajmy. Cisza, spokój i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli by się udało, że to jest nasz wróg, to tylko możemy na tym skorzystać. Druga rzecz, no tutaj powiem znowu, co się sprzeciwiam wielu, wielu właśnie tym tak zwanym <laughs> narodowym youtuberom. Nie uznają państwa. Ja to państwo uznaję. Proszę państwa, ono jest, ono istnieje, urodziło się tam piąte pokolenie i co by ktokolwiek mówił, że nie tam, no, bo to tam, wiecie, ja już mam te swoje stare filmy, tam wszystko to omówiłem, dlaczego tak sądzę i tak dalej, bo jestem realistą. Jestem realistą. I jak najbardziej, również z tym państwem powinniśmy utrzymywać normalne stosunki polityczne. Absolutnie żadnych tam jakichś tam układów, a przede wszystkim żadnego poddaństwa. Żadnego poddaństwa, tak jak teraz. Przyjaciele, świeczki sobie palą tu, bereciki bez antenki na główkach i te bajery, które są dla nas wyjątkowo kosztowne. To by było na tyle tego zdarzenia. Także jak będziecie słuchać, to nie, to jest co innego. Tak jak mówię, jeszcze druga rzecz, jeżeli spojrzymy jeszcze na mapę, nam ten przyjaciel jest do niczego niepotrzebny, <laughs> bo my z nim nie graniczymy. To jest też ważne. To jest bardzo <laughs> dobra. Tak troszeczkę teraz przeginam, ale to jest bardzo dobra sytuacja, że my z tym państwem nie graniczymy, to jest dobrze. Problem mają inne państwa, które graniczą właśnie z tym państwem, my nie. I taki przyjaciel nam jest do niczego niepotrzebny. My powinniśmy żyć wbrew teraz temu, co wszyscy mówią, jakieś tam Trójmorze. Bzdura, bzdura, nie wiem, powielana. Niektórzy już się zorientowali, ale powielają. Ja jestem zupełnie inaczej. Ja jestem tutaj, my powinniśmy mieć przyjaźń z Niemcami, z Ruskimi. Trzęślibyśmy tutaj Europą i światem, gdybyśmy żyli w zgodzie z tymi dwoma państwami. Ja mówię też o innych też. Ja nie mówię, żebyśmy się tam, taka Słowacja, absolutnie, ja nie deprecjonuję, tylko mówię o sile politycznej. O tym mówię. I tu, gdybyśmy mieli prawdziwy, no bo tu się zgodzę z wieloma, nie mamy od 89 polskiego prawdziwego rządu. Przez chwilę gospodarczo był Oleksy. Ale ja go dokładnie pamiętam, musiałbym na inny film nakręcić, ale on dbał tylko o gospodarkę. Musiał być usunięty, bo chciał ochronić stocznie, huty i tak dalej. To wszystko było, przekreślili nasi biskupi, to wszystko musiało upaść. Nie musiało, ale tak się stało. Dobra. I tutaj wracam jeszcze. I teraz tak, gdybyśmy mieli prawdziwie polski rząd, to tak jak mówię, byśmy tutaj walczyli, zabiegali o dobre relacje tu, o dobre relacje z sąsiadami, z którymi graniczymy. <laughs> A, jakieś tam, wiecie, dobre relacje z USA, gdzieś za morzem, dla których my jesteśmy worem na śmieci i w ogóle Z takim depozytem. Przecież oni nas, no zresztą ci nasi rządzący obecnie starsi bracia z episkopatu biskupi twierdzą, że oddają nasz kraj w depozyt, w razie czego gdyby jak tam coś się waliło w Stanach, to zawsze będą mogli nas oddać pół Polski tym, tamtym rozgrabić, bo jesteśmy takim tylko i wyłącznie depozytem terytorialnym, a nie pełnowartościowym państwem. To w każdym kościele to codziennie mówią, a jeszcze na tych mediach to już w ogóle. Dobra, to bo tak się trochę rozjechałem, to chciałem tylko właśnie temat tego właśnie państwa z nad Jordanu, starszych braci. Dobra, na razie, hej tam.